30. urodziny Radia Kolor.
W 2023 roku Radio Kolor obchodzi okrągłą rocznicę, 30. urodziny. No i właśnie z tej okazji mam przyjemność spotkać się z jedną z najpiękniejszych, najbardziej profesjonalnych i najmilszych prezenterek telewizyjnych TVN24, Polska i Świat, Marta Kuligowska z nami dzisiaj.
Dzień dobry, Jezu, jakie wspaniałe powitanie, dziękuję bardzo.
No właśnie, jesteś osobą, która tutaj zostawiła kawałek swojego serca i też spędziła kawałek swojego życia w Radiu Kolor. Ale to też czas, kiedy równolegle pracowałaś w Radiu Kolor i w TVN24, które to startowało w 2001 roku, dobrze pamiętam?
Tak, wtedy miałam dwie prace, to znaczy Radio Kolor było najpierw. Do Radia Kolor trafiłam z innego radia, wtedy z Radia Pogoda i ruszało TVN24. To był właśnie przełom wieku, to był początek 2000 roku, 2001 rok ruszał TVN24. Ja w Kolorze chyba byłam dokładnie chwilę wcześniej. Nie pamiętam tego dokładnie, ja nie jestem dobra z dat, ale jakoś tak w tym czasie. W każdym razie Kolor był pierwszy. Najpierw było radio i ta telewizja pojawiła się tak, no właśnie, tak trochę niespodziewanie dla mnie, więc próbowałam to łączyć. Łączyłam to długi czas, pamiętam początki TVN24, pracę do nocy, te próby na sucho, czyli no nie byliśmy na antenie, tylko mówiliśmy do puszki, mówiliśmy na niby, robiliśmy prawdziwy dziennik, prawdziwy serwis informacyjny, tak jakby był naprawdę, ale to wszystko było, jak mówię, tak na sucho robione, tak na próbę. No i przyjeżdżałam rano na dyżury, często weekendowe, często w tygodniu. No byłam w jakimś takim amoku pracowym. Pamiętam nawet kiedyś zasnęłam za kierownicą, to akurat było takie traumatyczne przeżycie.
Pamiętam, to było w drodze do radia właśnie, tak?
Tak, na poranek, bo się z kimś zamieniłam.
Z TVN24.
Siedziałam do nocy na montażu, bo jeszcze wtedy też robiłam taki magazyn Zdrowie, który był na początku w TVN24. Montowałam coś chyba do 3:00. O 6:00 wstałam na dyżur, czy o 5:00 i zasnęłam za kierownicą. Nic się nie stało, ale auto było skasowane w tym miejscu, gdzie teraz jest jeden z hoteli w centrum Warszawy. Wtedy to była dziura w ziemi i tak po prostu na moment zamknęłam oko. To historia ku przestrodze, jak jesteśmy śpiący, zatrzymajmy się na moment. 10 głębokich wdechów, jakaś kawa na stacji benzynowej i dopiero można jechać. No więc byłam w prawdziwym kołowrocie pracowym.
Pamiętam, że jak 6 lat temu spotkałyśmy się też przy okazji urodzin Radia Kolor, to były 24. urodziny wtedy, no to powiedziałaś, że to był taki okres w twoim życiu, kiedy szkoda było czasu na sen. A powiedz, czy ty wtedy dotarłaś na ten dyżur radiowy weekendowy, czy nie, do Koloru?
Mhm.
Chyba dotarłam z godzinnym opóźnieniem.
A co się działo na antenie?
Nie wiem, co się działo na antenie.
Coś się działo.
Chyba ktoś zapętlił antenę. Ja byłam przerażona tym, co się stało. Byłam kierowcą od miesiąca, miałam nowe auto, nowe używane auto i kupione od kolegi, po którym które się tak owinęło wokół latarni. Dobrze, że nic mi się nie stało. Więc mówiąc szczerze, jestem bardzo też obowiązkowa. Na dyżur pewnie dotarłam, ale byłam bardzo przejęta tym, co się wydarzyło.
Ja pamiętam, znaczy może powiem tak, że największym w ogóle takim stresem dla radiowca są koszmary senne typu zaśpię na dyżur, jadę do tego radia, nie mogę dotrzeć, tu już widzę, że zaraz wiadomości, ja powinnam mówić o pogodzie, przedstawić się na antenie, ale nie mogę, bo autobus się spóźnia, bo coś się tam dzieje w tej czasoprzestrzeni.
Zaśpię na dyżur. Tak, zablokowali mi auto, nie mogę wyjechać, bo śmieciarka na przykład.
Dokładnie. Tak, ja ostatnio właśnie w takim koszmarze sennym wsiadłam do autobusu, który zamiast skręcić w lewo, wjechał w jakieś błoto po prostu, w jakieś trawy i ten autobus zaczął się zapadać i ja pierwsza myśl wtedy, o nie, teraz to już na bank nie zdążę do tego radia.
A
<laughs> To są właśnie takie koszmary, które nas nawiedzają,
na pewno się spóźniłam wtedy, to jest pewne.
a są związane z pracą, tak.
Tak.
Ty wtedy, jak rozmawiałyśmy 6 lat temu, obiecałaś, że będziesz dbała o swoją higienę snu. Czy coś się zmieniło <laughs> od tamtego czasu?
Zmieniło się bardzo dużo, bo już nie wstaję na poranki. 12 lat pracowałam o świcie w TVN24.
To wyczerpujące.
Najpierw przez wiele lat przygotowałam i prowadziłam serwisy informacyjne, a później prowadziłam poranek Wstajesz i wiesz. Teraz prowadzę wieczorny program Polska i Świat.
Oglądam, oglądam.
To jest też wspaniały nowy rozdział zawodowy w moim życiu, ze wspaniałą ekipą. Porankowa ekipa też była wspaniała. Tutaj mam świetnych reporterów, od których zależy, jak ten program wygląda. Ja to tak spajam z wydawcą w całość i to jest wspaniała ekipa, zgrana, życzliwa, dowcipna, która kocha sobie umilać życie. Nie tylko robią, co do nich należy i robią bardzo profesjonalnie materiały. Rano ustalamy tematy, mamy kolegium o 9:45, później się rozjeżdżają do swoich zadań, ale też przynoszą coś słodkiego zawsze, każdy z nas.
O, to tak jak my tutaj celebrujemy chwilę, uwielbiamy.
Więc sobie coś podjadamy, a to ciasta, ciasteczka, cukiereczki, mamy popcornowe czwartki.
Uwaga, bo tak jak ty powiedziałaś również, telewizja dodaje 5 kilogramów i 5 lat.
<laughs>
Dlatego ja siedzę w radiu. <laughs> Do telewizji nie wybieram.
Ale ja to wszystko
To prawda.
wybieguję przed pracą, więc to jest tak, zgrana ekipa, mamy swoje Mikołajki oddolnie organizowane, losowanie, kupujemy sobie prezenty.
Mhm.
Jesteśmy po okresie świątecznym, więc też mieliśmy takie spotkanie. Nikt nam tego nie każe robić, my to chcemy robić, więc chcę powiedzieć, że dołączyłam do super zespołu, super ludzi i jest mi tam naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Mogę się wyspać. Co prawda pracuję wieczorami, bo kończę program o 22 tuż przed, w domu jestem przed 23, ale przyjeżdżam do pracy tak 15:30, 16 jestem w pracy, najpierw się maluję, później czytam offy, piszę teksty, swoje zapowiedzi, ale rano też wspólnie zastanawiamy się z reporterami, z wydawcą, jak ten program ma wyglądać, kto robi jakie tematy, więc tak, to się dużo zmieniło.
Mhm.
Jestem z tej zmiany bardzo szczęśliwa, dumna i zadowolona, bo jest mi tam bardzo dobrze.
A pamiętasz, jaką byłaś kobietą, kiedy po raz pierwszy pojawiłaś się w Radiu Kolor? Czy pamiętasz te swoje pierwsze momenty, jaką byłaś dziennikarką?
Pamiętam, że byłam bardzo młodą osobą.
Ten pierwszy raz w Radiu Kolor. To może być ten moment, kiedy tu weszłaś do naszej siedziby albo na antenie.
Mhm.
Co pamiętasz z tego czasu?
No pamiętam, że na pewno byłam bardzo zdenerwowana, bo ten pierwszy raz w radiu jest bardzo...
Znam to.
Miałam jakieś już radiowe doświadczenie, bo to było moje drugie radio, ale to było radio słynne, to było radio kultowe.
Mann, Materna, no przecież te nazwiska coś znaczyły w tym świecie.
To jest tak, to jest radio, które się zawsze kojarzy i do tej pory się tak kojarzy z ciepłem, sentymentem, dobrą muzyką, fajnymi ludźmi, inteligentnymi ludźmi. Znaczy Radio Kolor miało i ma taką renomę takiej fajnej klasy. I to jest przyjemne, że nawet teraz jak podsłuchuję sobie radia czasami, dużo słucham też książek w samochodzie, ale jak słucham radia, jak słucham Koloru, to jest to zawsze takie ciepłe, dobre, przyjemne wspomnienie i wiem, że to radio mnie nie zawiedzie. Znaczy gdzieś jako słuchacza, jako osoby, która też ma jakieś wymagania, tak, że ono jest zawsze na poziomie i tak mi się kojarzy Radio Kolor, więc to była pewien rodzaj takiej presji, takiego dowodu zaufania, że ja mam dołączyć do tej ekipy. To po pierwsze. Zawsze mnie bolał brzuch, więc na pewno byłam na czczo, bez względu na porę, bo nic nie mogłam przełknąć. Na pewno byłam po kawie, tak, ze stresu.
Ze stresu, z tremy, tak? <laughs>
I mi się wydawało, zawsze sobie to zadaję pytanie, czy ja dam radę? Wiedziałam, że głosowo dam radę, że Że pamiętam też rady Wojciecha Manna, który to mi też zresztą pomogło na resztę życia, żeby się nie silić na jakiś dowcip, że wiele dowcipniejszych osób już wszystkie dowcipy świata powiedziało, żeby nie nawiązywać na siłę do tytułów piosenek, że lepiej powiedzieć poprawnie imię, nazwisko wykonawcy, coś o pogodzie, godzinę, że to ma być ładnie powiedziane po polsku, ale żeby się nie silić na jakiś dowcip, bo czasami to wypada żałośnie i lepiej powiedzieć mniej znaczy więcej. Ja sobie też to bardzo wzięłam do serca i już nie chciałam żartować tak z tytułów tam kryzysowa narzeczona, mniej niż zero czy coś, bo ja pamiętam, że on nas przed tym przestrzegał, żeby mieć jakąś ciekawą historię, krótką historię do opowiedzenia, jakąś nawet taką blisko życia i blisko siebie, autentyczną. No pamiętam też takie rady, żeby być sobą, no ale to, żeby tak nie nawiązywać na siłę to do tych tytułów, to bardzo sobie wzięłam do serca i byłam na pewno bardzo na początku oszczędna w słowach. Pamiętam, że mnie przyjęto bardzo dobrze, jakoś życzliwie, że tu zawsze była fajna ekipa, fajni ludzie, od osób pracujących tutaj przy wejściu, na recepcji, że tutaj to jest taka, nie wiem jak jest teraz, ale mam nadzieję, że tak jest dalej, ale że to była taka jedna wielka rodzina i taka fajna, zgrana paczka.
No to muszę ci powiedzieć, że nadal tak jest. Jesteśmy zgraną paczką. To nie jest tak, że my tak uwielbiamy się i chodzimy i słodzimy sobie na co dzień, bo tu też media to wielkie emocje, jak wiesz, i stres, i czasami na sobie odreagowujemy, ale to jest na takiej zasadzie, że się zezłościmy na siebie, za chwilę jest okej, w ogóle puszczamy to w niepamięć, bo wiadomo, że najważniejsi są słuchacze i antena, a nie jakieś emocje danej chwili, tak?
Mhm. Tak, i nerwy, stres. Mhm.
Więc to szybciutko mija. Radio Kolor zawsze było takim radiem, które nie krzyczało do słuchacza i nadal tak jest.
Mhm.
A czy ty pamiętasz, z kim pracowałaś wtedy? Jakieś nazwiska, imiona,
No pamiętam, że pracowałam z Anetą Wroną.
twarze? Mhm.
Pamiętam, Jezu, czy ja dobrze pamiętam, że był Igor Sokołowski?
Tak.
I teraz się na pewno dużo osób na mnie obrazi, bo ich nie będę pamiętać. Ale twarze Radia Kolor spotykam do tej pory i dużo osób mówi, a pamiętasz, znamy się z Koloru. Nawet z takiego staffu nie tylko antenowego, takiego no backstage'u, ale ludzie, ta praca to też jest praca zespołowa, więc radio tworzą no, różni ludzie, których nie widać i nie, no nie widać, bo to radio, ale których nie słychać.
Mhm.
To nie widać, to taka naleciałość z telewizji.
których nie słychać i bez nich też by ta robota nie była możliwa.
Dokładnie tak. Na pewno towarzystwo, że tak powiem, lata temu było mocno zintegrowane, czemu przysłużyły się takie wyjazdy jak wyjazd do Egiptu.
Och, ten słynny Egipt.
<laughs> Słynny Egipt, tak.
Tak.
Całe radio wyjechało, jak wspominałaś.
Całe radio wyjechało nie naraz, były dwa turnusy.
Tak.
To było wspaniałe, bo ja nie pamiętam, czy to było dziesięciolecie wtedy. To był jakiś jubileusz na pewno.
Mhm.
I Jezus Maria, to był...
Nie, dziesięciolecie to chyba nie mogło być, dlatego że skoro radio wystartowało w 93, a ty pracowałaś w 2001 czy w 2000, tak? Mniej więcej, no to tak na dziesięciolecie to jeszcze nie było.
No jakoś tak, nie odpytuj mnie dokładnie, to...
Oj!
Mhm.
<laughs> Tak, w każdym razie ten Egipt, no to jest taka wycieczka,
Ale to był jakiś jubileusz, to może nie były okrągłe urodziny, ale to był jakiś jubileusz.
wycieczka integrująca bardzo. To powiedzmy o niej, co tam się działo.
Co to była za wycieczka?
<laughs>
To było szaleństwo, to znaczy to było coś wspaniałego, bo naprawdę pojechali wszyscy. Tylko nie mogli wszyscy pojechać naraz.
Mhm.
Wszyscy pracujący, nie tylko na antenie, no po prostu wszyscy pracownicy, z tego co pamiętam. Mam nadzieję, że to nie będzie jakieś sprostowanie, że ktoś powie, ja pracowałem i mi nie dali pojechać. Nie, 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 wszyscy. No i tam dział promocji, i dział handlowy, i ekipy. No i też, przepraszam, to były czasy, że nie byliśmy liczną ekipą, więc to też było łatwiej nas zintegrować.
Mhm, tak.
Byliśmy podzieleni chyba jakoś losowo. Ja byłam przydzielona chyba, nie pamiętam, czy do pierwszego, czy do drugiego turnusu. Chyba do drugiego. No i pamiętam było, no wiadomo, to jest jak wyjazd integracyjny, trochę jak z filmu. Było zabawowo bardzo, było wesoło. Było też fajnie, bo zwiedzaliśmy. Było fajnie, bo zawsze wieczorem, no nie tylko zażywaliśmy, nie wiem, kąpaliśmy się, balongowaliśmy, ale też pamiętam wieczory przebiegały tak, że bardzo dużo się śmialiśmy. Mnie brzuch bolał ze śmiechu. Graliśmy w kalambury. Ja do tej pory pamiętam, że ktoś miał pokazać film Most na rzece Kwai i nie mógł, a ktoś miał pokazać film Czyż nie dobija się koni i nie pokaże, jak to pokazał. I to było tak śmieszne, to było tak wspaniałe, to było tak zabawne. No poznaliśmy się jak łyse konie, naprawdę, na tym wyjeździe. Super było, bardzo, bardzo fajnie. Więc ten Egipt, jak myślę o Egipcie, to myślę o tym wyjeździe integracyjnym i wycieczce naszej wspólnej. No wróciliśmy jako no w ogóle banda przyjaciół, no bo przez tydzień to można sobie całe życie opowiedzieć. I tak było przez ten tydzień.
Ach, no to tak powiem, że jeśli chodzi o obecne czasy, to też wyjazdy integracyjne są organizowane.
I też na nich dużo się dzieje. Ale co tam się dzieje, to już tam zostaje, dokładnie.
Co w Vegas, to w Vegas, co w Egipcie, to zostaje w Egipcie, ale nigdy później, no miałam różne jubileusze w swoim życiu, ale nigdy później takie świętowanie redakcyjne nigdy już mi się nie zdarzyło.
<laughs>
Chętnie bym to powtórzyła.
Teraz, kiedy włączymy TVN24 i widzimy Ciebie, kiedy prowadzisz Polska i Świat, jesteś taka profesjonalna, elegancko ubrana. A czy pamiętasz swój ulubiony outfit radiowy właśnie z tamtego okresu? Bo ja mam taką sukienkę jedną bordową na ramionczkach. Już opowiadałam tę historię milion razy, ale naprawdę, jeżeli ktoś mnie zapyta o taką, nie wiem, taki outfit, który mi się kojarzy z Radiem Kolor, no to właśnie to jest ta sukienka, która spłynęła, brokat z niej spłynął przed galą urodzinową chyba Radia Kolor lata temu.
Mhm.
Czy masz coś takiego?
Zaletą pracy w radiu było to, że bez względu na porę człowiek może, to czego nie ma telewizja, człowiek może założyć, no nie wiem, dres, czapkę z daszkiem i lecieć na audycję. Kiedyś tak było, no teraz mamy kamery, tak, można to no, podejrzeć.
I bez makijażu.
Teraz jest inaczej, mamy też social media, ale wtedy radio, no to było kameralny pokój, mikrofon i jak wyglądamy, to wiedzieli tylko koledzy i koleżanki z redakcji. Więc mój ulubiony outfit to były ogrodniczki, dżinsy, jakiś t-shirt, czapka z daszkiem niekoniecznie, ale włosy związane, martensy czy jakieś adidasy, wygodne buty. I to było wszystko. I te ogrodniczki kojarzą mi się właśnie z radiem, z Radiem Kolor. Nawet chyba byłam w ogrodniczkach, jak miałam ten wypadek i jechałam do radia. No bo to było wygodne, to było fajne, to było też modne wtedy, może nawet jest teraz. I to było świetne, że tak można było być, no, albo właśnie czapka z daszkiem, za którą się zawsze można było schować i nie przejmować się.
Mhm.
No my się zawsze kobiety przejmujemy, jak wyglądamy, bez względu na to, gdzie jesteśmy. Czy jesteśmy na siłowni, w radiu, u lekarza, może tym bardziej, czy na jakiejś gali, wyjściu, randce, czy gdziekolwiek. A ta czapka z daszkiem to też jest takie ubranie, które pomaga się nam schować, że te włosy nie zawsze muszą być takie ułożone, jak nam się podoba. Podobają mi się też te czasy teraz, znaczy nie takie, że możemy podejrzeć każdego, chociaż pokazujemy to, co chcemy, ale podobają mi się te czasy, że wszystko pasuje do wszystkiego, że adidasy można założyć do garnituru, że właśnie czapka z daszkiem, że oversize jest modny, że bluza dresowa weszła na salony, czy jakieś takie, jesteśmy W bardziej łaskawych czasach, kiedy można założyć rzecz wygodną i to przystoi.
Tak.
I nie zawsze trzeba się katować w tych butach na obcasie.
Tak. To nawet ostatnio rozmawiając z córką dowiedziałam się, że właściwie brak stylu to też styl. Czyli tak, to jest pozornie brak stylu, ale to też wygląda dosyć stylowo.
No tak. Także nie można być tak za bardzo doprecyzowanym.
Dokładnie, no, jak na przykład, nie wiem, no jest dla przykładu styl militarny, no to wiadomo, że tak od góry do dołu w tym moro.
Mhm.
No to tutaj czegoś takiego w tym braku stylu nie ma, że jest jakiś element charakterystyczny. Także no, moda się zmienia, my się zmieniamy i pamiętam, że no, piło się dużo kawy. W tej chwili już tak trochę odchodzimy od tych niezdrowych nawyków żywieniowych.
Tu protestuję.
Nie odchodzimy?
Uważam, że kawa jest bardzo zdrowa.
Aha, a ile kawy wypijasz?
Kawa...
Bo wcześniej wypijałaś na pewno dużo.
Ja bardzo lubię pić kawę i najnowsze badania, zresztą o tym robiliśmy materiał w Polsce i w świecie, że badania naukowców pokazują, że kawa w takich ilościach 2-3 dziennie, odpowiednio opalona, ja też na punkcie kawy mam bzika i nie ma życia bez kawy.
O,
Mogę nie pić alkoholu, nie piję alkoholu zresztą i też badania naukowców pokazują, że nie ma bezpiecznej dawki alkoholu, że alkohol jest bardzo kancerogenny i to też wpływa na tą plagę zachorowań na nowotwory, która jest w dzisiejszych czasach. A kawa?
zwłaszcza po pandemii jest prawdziwy wysyp.
No tak, a kawa jest bardzo zdrowa.
I to takich zaawansowanych stadiów.
Znaczy kawa może nie pita na czczo, kawa pita w odpowiednich ilościach. Kawa dla mnie taka czarna, bez mleka, bez cukru, ale z przelewu, odpowiednio zaparzona. Ja mam nawet wagę do kawy, że 60 gram na litr. Jak nie robię litr kawy, tylko mniej, to wtedy odpowiednio sobie odważam. Odpowiednio zmielona, z odpowiedniej palarni mojej ulubionej.
Mhm. Czyli celebrujesz te momenty,
Tak, tak. I więc ja uważam, że kawa, zresztą to badania naukowców pokazują, że nam pomaga w pracy mózgu, no ale no nie tylko kawa, musimy dużo pić wody, o tym pamiętać, nie słodzić jej za dużo, tak.
żeby zrównoważyć to. Tak, dokładnie.
Więc no, kawę piję, no nie wiem, no ze dwie na pewno. Myślę, że 3 filiżanki kawy piję, 3 kubki kawy.
Tak, no jakby zmierzam do tego, że jakby styl bycia, życia w radiu się zmienił na przestrzeni tych lat.
Mhm.
I jak ja pamiętam swoje początki, to radiowiec był takim panem, który dużo palił, dużo pił kawy i generalnie taki niezdrowy, to mówił ochrypłym głosem, a wręcz palił papierosy po to, żeby mieć ten głos ochrypły.
Mówię ochrypłym głosem.
Nie wiem, skąd to się wzięło, totalny mit, więc nie jest tak, <laughs> nie próbujcie tego. W każdym razie tak, w tej chwili radiowcy to osoby, które też muszą wyglądać, tak?
Nie próbujcie tego w domu. <laughs>
Bo ja Wiadomo, że trochę to radio stało się telewizją i dzisiaj na przykład w oku kamery jesteśmy, nie tylko słuchać nas na antenie. No i dbamy o siebie też. Włączyłam to bieganie, to truchtanie, też piję mniej kawy, uważam na to, co jem, a wcześniej była taka totalna dowolność, jeśli chodzi właśnie o ten styl życia. No i profilaktyka, też o tym pamiętamy.
Bo to jest znak czasów poza tym.
Tak właśnie. I to jest ten plus tych minionych czasów.
To prawda. Ja jestem w ogóle w szoku, że Radio Kolor ma już 30 lat.
Prawda?
Zadziwia mnie upływ czasu, to znaczy nie mogę uwierzyć, że to już 6 lat minęło od naszego poprzedniego spotkania i wspominek naszych. I to są 3 dekady. No 3 dekady to jest w ogóle zmiana świata. Świat się bardzo zautomatyzował, świat się bardzo scyfrował.
Kiedyś nie było social mediów przecież, nie funkcjonowałyśmy jako dziennikarki tam.
Żyjemy tak. No właśnie, nie było kiedyś Instagrama, Facebooka, Twittera. Jak my żyliśmy bez tego? Myślę, że też było łatwiej trochę, trochę inaczej. Ten znak czasów jest niesamowity, no bo 30 lat, te ostatnie 30 lat, to jest jak wymyślenie koła trochę. To żyjemy w czasach, kiedy cały świat mamy w telefonie, już nie potrzebujemy, można, ale nie potrzebujemy laptopa, żeby pracować.
Mhm.
Czasami tę pracę można wykonać no wszędzie, prawda?
Tak.
To jest naprawdę niewiarygodne, że cały świat mamy w jakimś małym pudełku i szybko mamy ten dostęp do informacji. Teraz problemem tych czasów jest nie dostęp do informacji, tylko przesiew tych informacji, by one były prawdziwe, by one nie były fake newsami, by nie dać się zmanipulować i by wiedzieć, co podawać, a co nie.
Weryfikowanie ich.
Na co też na przykład zwracamy uwagę w TVN24, już się nie musimy ścigać, ale ludzie też są naszym nośnikiem informacji. Nie wiem, wypadki, jakieś ciekawe newsy, to my od nich często wiemy. Kiedyś tak nie było, oprócz oczywiście dziennikarzy śledczych, którzy wykonują swoją pracę i reporterów w Sejmie, czy gdzieś, którzy rozmawiają z politykami. To te czasy, no musieliśmy się ich nauczyć. To jest niesamowite. Te 30 lat to jest jak krok milowy w życiu.
Pięknie to podsumowałaś, powiem ci <laughs> szczerze. A jeszcze wracając do lat, kiedy my pracowałyśmy, to pomyśleć, że jeszcze wtedy nie było Igi Świątek, o której teraz też tyle mówi się, chociażby
Znaczy była, ale była taką małą dziewczynką.
w 2001 się urodziła.
No tak, no to jeszcze jej nie było.
Sprawdziłam. Tak, jeszcze może nawet wcześniej nie była w planach. <laughs> W każdym razie teraz cieszymy się, że możemy o jej sukcesach opowiadać czy na antenie Radia Kolor, czy na antenie TVN24 i przekazywać i oby takich informacji jak najwięcej dobrych wiadomości.
Tak, i ten sport właśnie w wykonaniu Igi to jest takie Takie dla nas inspiracja i natchnienie. Mówią o niej gówniara z paletką, paletką, specjalnie to zmieniam, ale to jest tak mądra, wspaniała dziewczyna, która jest bardzo bystra, która bardzo dużo czyta, która jest taką świadomą obywatelką, na przykład jest bardzo zaangażowana w pomoc Ukrainie i ona się nie daje zaskoczyć, ma świetny refleks, jest błyskotliwa.
Tak. Paletką, tak. <laughs> Ma wielkie serce.
Potrzeba nam takich sportowców. Przecież w tym tygodniu też Rajd Dakar wygrał jakiś 18-latek, kolejny Polak, więc jesteśmy dumni z naszych lekkoatletów, z naszych siatkarzy,
Tak, dokładnie. Z Roberta Lewandowskiego. Przecież to nazwisko musi wyskoczyć z lodówki teraz.
z naszych skoczków narciarskich też, bo to jest nasza duma.
Też. A wtedy to jeszcze Małysz był na topie. Absolutnie wszyscy śledzili jego skoki, jego zmagania właśnie na skoczni. To pamiętam, była po prostu małyszomania w kraju. Rok 2000 i 2001, pamiętam.
Właśnie tak się zastanawiam, czego życzyć Kolorowi, kochanemu Radiu Kolor na 30.
Kolejnych 30 razy 2 lat.
urodziny. Przynajmniej 30, bo 30 lat to jest świetny wiek w ogóle, 30. Znaczy dla kobiety, dla mężczyzny, dla każdego. 30 lat to już tak, nie jesteśmy tacy młodzi, tak głupio młodzi, takie błędy młodości już za nami, ale ciągle młodość i piękno życia przed nami. Znaczy 30 lat to jest dla mnie po prostu najwspanialszy czas w życiu. Znaczy teraz mam trochę więcej niż 30 lat, już jestem po 40, ale ciągle mam nadzieję, że jeszcze wiele pięknych chwil przede mną i zawodowo, i życiowo, ale 30 lat to jest tak, że jeszcze można wiele w życiu. Jeszcze można zaszaleć, ale już się trochę wie, już ma się pewną dojrzałość i z tej dojrzałości można pięknie korzystać i tego Kolorowi życzę, żeby się nie zmieniał, ale żeby korzystał z czasów, żeby był docenianym miejscem, kochanym przez ludzi i takim mądrym, miłym, wspaniałym.
Och, na co dzień dostajemy mnóstwo dowodów sympatii od słuchaczy Radia Kolor i są też tacy, którzy słuchają Radia Kolor od samego początku.
Od 30 lat najwspanialsi.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Właśnie zasypali nas lawiną swoich wspomnień związanych z Radiem Kolor i jestem pod wrażeniem. Także bardzo Wam dziękujemy i pamiętajcie, Marta Kuligowska, Polska i Świat, TVN24 i Radio Kolor. Kiedyś ta osoba, ta <laughs> piękna, <laughs> profesjonalna dziennikarka łączyła te dwie redakcje.
Tak. Tak, a później się zrobiło bardzo intensywnie i telewizja jest takim medium bardzo wymagającym i po prostu już ze mną rozmawiano, już daj spokój, musisz postawić na jedną kartę, już przestań jeździć do tego radia, no i po prostu praca, miałam magazyn Zdrowie, miałam dyżury w newsach i newsy są bardzo wymagające, bo ja przed TVN24 nie pracowałam w newsach.
Tak. Mhm.
Prowadziłam taki program Wizjer TVN, Ale newsy okazały się moją wielką miłością, ale też taką bardzo wymagającą miłością. W tej pracy naprawdę jesteśmy w pracy non-stop. To znaczy jesteśmy w pracy, żyjemy tą pracą, więc ciężko mi było to godzić. Teraz już jestem taką okrzesaną dziennikarką. Mogłabym to znowu próbować godzić, ale też chcę mieć trochę czasu na życie, na moje nastoletnie dzieci, bo one już za chwilę wyfruną z domu. Chcę mieć czas na pasję, na bieganie, na kulturę. Więc jak weszłam w newsy, to wiedziałam, że jeżeli ja chcę to robić dobrze, to muszę się temu całkowicie poświęcić. I z radia, radio odpuściłam, nie bez żalu i nie bez jakby takiego złamanego serca, ale wiedziałam, że jeżeli...
Było pierwsze w twoim życiu w końcu.
Tak, tak, zdecydowanie tak. Znaczy ja w ogóle telewizji nie planowałam, ona tak mnie pochłonęła i wciągnęła, ale wiedziałam, że jeżeli coś robię, chcę robić dobrze, a chciałam w tych newsach być dobra i chciałam ich się nauczyć, uczyłam się od najlepszych, którzy nas wtedy szkolili i wiedziałam, że jak ja będę tak pomiędzy, to może mi się nie udać. Znaczy to mogę, gdzieś ten pociąg z newsami może mi odjechać, a uznałam, że no chciałam do tego bardzo tak profesjonalnie i zawodowo podejść, no i dlatego tak to wyszło. No. Doba też ma tylko 24 godziny, więc mi ciężko było to godzić, ale jak mówię, zrobiłam to z takim żalem i pękniętym sercem i zawsze sobie mówię, ja wrócę kiedyś do radia, ja na pewno kiedyś wrócę, bo to była moja...
Tak. I cały czas do nas wracasz. <laughs>
<laughs> Bo to była moja pierwsza miłość, to jest moja pierwsza miłość, bo magii radia nie da się z niczym porównać. Kto jej nie doświadczył, ten nie wie, ale kto doświadczył, to wie, że to jest taka wielka miłość. Na zawsze.
No to kochani, słyszeliście sami, że kawałek serca i kawałek swojego życia <laughs> zostawiła Marta Kuligowska przy Narbuta 41/43.
Zostawiony tutaj, tak. <laughs>
Odsyłamy do naszej strony radiokolor.pl. Zachęcamy do korzystania z naszej aplikacji mobilnej Radio Kolor, dzięki czemu można słuchać Radia Kolor wszędzie. Dziękuję Ci, Marta, za te piękne wspomnienia.
Ja dziękuję i wszystkiego dobrego.
<laughs> Spotykamy się za 6 lat, tak? Już niech będzie taka tradycja.
Tak, spotykamy się może szybciej nawet. Może być za 6 lat, możemy zawsze, zawsze z przyjemnością tu goszczę i na twoje ręce życzenia jeszcze raz. Dla wszystkich radiowców, słuchaczy.
Bardzo dziękuję.
Wszystkiego dobrego z całego serca. Dzięki wielkie.
30. urodziny Radia Kolor.